Witam widzów bardzo, bardzo serdecznie po studniówkowym odcineczku z szukania herosików, elegancko, pyk, pyk, pyk. Troszeczkę wam widzowie poopowiadam, troszeczkę herosków pobijemy. Znałem, że ten odcineczek będzie bardziej skondensowany niż reszta, będzie więcej herosików, żebyście się na pewno nie zanudzili. Także widzę, tak to wygląda. Lecimy, pyk, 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 z opętanym paladynkiem. Mam delikatny, zdarty głosik, ale o to się w ogóle nie martwimy, widzowie. I elegancko, elegancko. Ostatnie uderzenie popętanego paladyna i BUM! Heroiczne, kurwa, brońka, widzowie, jest jakaś rewelacja, po prostu rewelacja. Lecimy od razu za kościejem, widzowie, i wiecie co? Widzowie, Klanowiec napisał, że ma dla mnie jakąś niespodziankę. Zupełnie nie wiem, o co może mu chodzić, więc idę zobaczyć, co on ma dla nas. Wow, co on może mieć dla nas? Łysacz, co się dzieje? Widzowie, halo, daję mu handluj. What the fuck, co on od nas chce? Pisał nam cały dzień, żebyśmy do niego przyszli i dali mu handel. Cały czas stał podobno w magazynie, nie wiem. <gasps> Legendarne buty wylotane wczoraj przez Łysy Zabaw. Ja pierdolę. I co z tymi bucikami? I co z tymi bucikami? On chce dla nas je dać, czyżby? Ja cię kręcę, za darmo? Ta kurwa za darmo? Jak kurwa za darmo? Widzowie, my gramy tutaj 3 dni na tym serwerze, a już mamy pierwsze legendy, rozumiecie? Już jesteśmy największymi kurwa kozakami. Czajcie? Myślicie, że on chce naprawdę nam dać te buciki? Ja pierdolę. I co wtedy, widzowie, jak chce nam je dać? I co my wtedy zrobimy? Ja! Dajemy akceptuj, zobaczymy, może zaakceptuje. Pan Zabaw. Dał nam! Dał nam, widzowie, ja pierdolę, dał nam! Ja pierdolę, ale koks! Zakładamy na live z widzami. Ja! Bum, bum! Oh yeah, pozdro Zabaw, jesteś giga kurwa królem, giga kurwa królem. I masz zajebiście łysą glacę, tak samo jak ja. Pozdro, bum! Ja pierdolę, czekajcie, widzę, bo ja nie mogę dać mu buzi. Nie mogę dać mu buzi. Wysłałem mu zaproszenie. Dobra, zaakceptował na szczęście. I teraz dajemy tak, łysy Zabaw, pocałuj. Ja pierdol, dałem mu buziaczka, ale kurwa miłość jest między nami. Dobra, widzę, pozderki, nie będę wam dłużej. I jeszcze nam dał zbrojkę heroiczną. Ja pierdolę. Dobra, pozdro widzowie, pozdro, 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 widzimy się przy jakimś herosiku. Widzowie, aż mi się normalnie wierzyć nie chce, że mam pierwszą legendę na Berufsie po 3 dniach grana. Ja pierdolę, niesamowita sprawa, ale będziemy orać na tym szefu, ja pierdolę. Taką mam delikatną zagwozdeczkę, żeby może podkreślić bardziej dynamikę odcineczków, to ja będę na przykład przy herosika opowiadał jakąś historię, jakby, że nie cały czas lecę longiem, monologiem i napierdalam, tylko właśnie tak na spokojnie, na spokojnie, tutaj przy każdym herosiku, kawałeczek historii, wiecie, żeby to było takie, żeby tło może było ciekawsze niż to, jak biegam, co nie? Bo niekoniecznie wiele osób ma ochotę oglądać to, jak biegam, nie? Więc może bardziej tak zrobimy. Także przy kościelu widzowie opowiem wam, jak było na mojej studnióweczce i jak się bawiłem. Tylko kurwa może być problem właśnie z tym szukaniem herosików, nie? Myślę, że to jest właśnie ta największa zagwozdka tutaj. Będę musiał to jakoś dobrze wykminić, widzowie, żeby nie było lipy, bo jak będzie lipa, to będzie chujnia. Bo ja ogólnie mam bardzo zawsze dużo do powiedzenia, widzowie. To jest mój potężny problem w momencie, w którym ja nie mogę znaleźć herosa. Bo jakby jak nie mogę znaleźć herosa, to znaczy, że nie mogę się wypowiedzieć, a jak nie mogę się wypowiedzieć, to jestem wkurwiony.
No i tak to wygląda, nie? No ale dobra, widzimy się przy kostu, to coś wam wtedy o studniówce powiem. Zobaczymy, spróbujemy, może akurat tym razem będą nam herosiki stały. <laughs> Ja pierdolę, że byłem obok Mordhena, nie? No i zamiast go zaatakować, to ja wytepałem. Ja pierdolę, jaki czosnek. No i widzicie, widzowie, ostatnie dwa respy tego skurwysyńskiego kościeja i jest delikatna lipa, bo tego skurwysynka nie ma. Czajcie guźca, nie ma tego skurwysynka, a przydałoby się znaleźć więcej, więcej, więcej i więcej i więcej herosików. A tu i taki chuj. Jakiś skurwiel mi wybija, klanu dalej nie mamy. Chłopaki się totalnie nie śpieszą o tym, żeby to wszystko przegadać, no ale chuj. No i nie ma kościoła, widzicie, jak wam teraz opowiem tej studniówce jebany. Muszę widzowie następnego herosika znaleźć, bo nigdy się nie dowiecie, jak było. No widzowie, patrzcie, co znalazłem, jakiego koksa. Za to musicie zostawić łapeczkę w górę, subika i widzowie wbić do nas na Discordzika, bo jest zajebista petarda. A widzowie, zapomniałem dodać, zobaczcie, jak nasz lotlok zajebiście zaczął wyglądać. I potem jak teraz jak zbijemy tego herosika jeszcze następnego, widzowie, to wam opowiem zajebistą historię i zalogujemy się na świat, w którym gram z widzami i robimy tam takie kurwa oro, że nikt nie ma widzowie do nas podjazdu, zupełnie. Naprawdę, przysięgam wam. Bez zbędnego... A, o studnióweczce miałem opowiedzieć, właśnie. No jak byłem na studnióweczce, zajebiście, siedziałem do samego końca, do trzeciej. W ogóle na studniówce, na której ja byłem, była też Liza. Nie wiem, czy znacie Lizę, to jest taka influencerka od Franka. Taka tak naprawdę normalna dziewczyna zupełnie, nie? I to tak chciałem wam się pochwalić, że byłem na tej samej studnióweczce co Liza, ja pierdolę, ale pojebana. Uuu. <laughs> Dobra, delikatna odklejka. Ja ogólnie widzę, nie piłem, nie? Nie piłem totalnie na tej studniówce. No ale cóż, mi się na przykład bardzo podobało mimo wszystko. Bardzo często wychodziłem na papierosa, za często. Jak miałem totalny detoks od papierosów, to mówię, nie no, jak nie będę pił, to chociaż muszę palić te fajki, bo przecież mnie popierdoli, nie? No i kupiłem sobie Marlboro czerwone. Marlboro czerwone! Dobra, pewnie nie wiecie, na taką piosenkę chodzi, nieważne, ale delikatna odklejeczka, nie? No, ale dobra, bez żadnego pierdolenia bijemy to, pyk, szybciutko, pyk, pyk. No, i widzowie, no fajnie było, fajnie. Atmosferka spoko, tylko właśnie pod koniec, to ogólnie ta Liza przyjechała z takim moim ziomalem. No i właśnie do tego ziomala się spróbują jakieś chłopaki, że coś tam chyba na after go zaprosili, tą Lizą, a on nie chciał i się coś tam pokłócili, nie? No i to w sumie tyle. Takiej ciekawszej historii tutaj. Także tak to wygląda. Para, no i skrzyneczka, tylko skrzyneczka, no cóż, chujnia. Dobra widzowie, jestem, wróciłem, bo kurwa dostałem telefon od mamy, ja pierdolę, nie wiem, na czym skończyłem. A jeszcze idę do toalety na dwójeczkę, bo mnie zaraz popierdoli przecież. Dobra widzowie, jestem, dokończamy <laughs> szukanie mulermy. Kurwa widzowie, ja ten, wchodzę sobie do toalety, bo ja mam osobno toaletę, osobno kibel, że tak powiem brzydko, WC, może tak bardziej powiem. No, mam osobno WC, tam jest taki, jak wchodzisz, jest naprzeciwko jest, kurwa, pokażę wam w pancie. Czekajcie, wiem, że trochę nuda, ale dobra. Patrzcie, tutaj jest takie pomieszczenie, nie? Takie małe. Tutaj są drzwi, tutaj masz kibel, tu masz kibel i tu jest taka ściana jeszcze, tu jest taka delikatna ścianka, tu jest kibel, tu jest rolka. Dobra, nieważne, tu jest taki... Dobra, chuj w to. Tu po prostu jest kran, tu jest kran i nad tym kranem jest lustro. I słuchajcie, ja jak tutaj sikam, to widzę się w tym lustrze, więc możecie sobie zdać sprawę, jakie to jest małe pomieszczenie. Dobra, nieważne, mam nadzieję, że to w ogóle było widać. Dobra, no, ja tak kurwa sram. Ja jestem bez koszulki ogólnie, nie? Tak patrzę na siebie, nie mówię, kurwa, ale forma, stary. Bo ja wróciłem niedawno do regularnego ćwiczenia i delikatnie byłem zalany, nie? I teraz, kurwa, jak to szybko... Jest! Mamy mulermę! Kurwa, mamy mulermę! Boże, widzę. Jak to w ogóle szybko wszystko wraca, jak macie tego pamięć mięśniową, to jest popierdolone, widzę, naprawdę pierdolone.
Coś powiedzieć o studniówce, nie wiem. Ogólnie jakaś spruta tam była na tej studniówce, to ziomala mojego, no ale cóż, no ludzie są zjebani, nie? Tylko właśnie ja nie wychodzę z domu, tylko gram w Margonem, bo to jest moje życie, nie? Totalnie nie potrzebuję, kurwa, z tymi Polakusami na dworze siedzieć, bo to jest jakiś dramat, nie? Są ludzie to spierdole są umysłowe. Naprawdę, nic, tylko wyjechać sobie z tego miasta, rozpocząć nowe życie anonimowe, nikt żeby cię nie znał, tak najlepiej. Chyba że widzowie, bo ja widzów to kurwa kocham, nie? Bo ja wiem, że ja mam zajebistych widzów i to nie są jakieś spierdoliny, kurwa, umysłowe. To jest cała magia tego wszystkiego, naprawdę, widzowie. Co możemy sobie jeszcze tak naprawdę poszukać? Dobra, poszukamy sobie Atalki, wiecie, widzowie? Dobra, to poszukamy sobie Atalki i jak mi się coś przypomni, albo tutaj herosik się pojawi, to chętnie wam opowiem. Widzowie, to jest chyba nasz dzień, mamy kolejnego herosa, ja pierdolę, ale petarda, naprawdę. Jakaś rewelacja, rewelacja w chuj. Dobra, widzowie, wiecie co? Bijemy go od razu, nawet nie wiem, co mam wam do powiedzenia, ale po tym herosiku logniemy na berufs i zaproszę was do naszego zajebistego klanu, nie? Totalna dominacja jest w chuj wszędzie. Dobra, lecimy, widzowie, pyk, pyk, bum. Dobra, pewnie nie ubijemy, no ale chuj. Ważne, że znaleźliśmy, tak? To jest najważniejsze. No, oczywiście, że się kurwa nie... Zjebana jest ta postać, kurwa, zjebana jest, nie? Jak ja jej nic nie biję tej dziwce bitej. Dobra, czekajcie, widzowie, jest jeszcze szansa. Jest jeszcze szansa na wyruchanie, kurwa, szympansa. Czekajcie, jestem już po ostatnim ratunku? Chyba nie, ja tu mam ostatni, nie? Ostatni ratunek, oślepienie, dotyk, oślepienie, oślepienie. Ile oślepień? Oślepa, oślepa, oślepa. <laughs> Kurwa, trzy oślepy. Ja pierdolę. Co to jest za wojownik z dupy? Nie no, pojebało go do reszty już bez kitu. Ej, ale ona chyba mi nie przebije, kurwa, orki, co? Ta rurata. Nie, no ten wojownik jest jakimś, kurwa, totalnym trzefiskiem, stary. Ubiliśmy to w chuj. Bu! Teraz, bu! Proszę bardzo, heroszata, ale to jest nieważne. Najważniejsze jest to, że jesteśmy tacy zajebiści, że jesteśmy w stanie to ubić, widzowie, ubić, rozumiecie, ubić. Życie jest takie piękne, naprawdę. Lognę szybciutko na łysacza i wam pokażę wszystko. Dobra, widzowie, także witam, witam. Tutaj jakiś ziomal stoi z zbanowanymi. My ogólnie chyba będziemy mieli sojusz ze zbanowanymi. Nasz klan prezentuje się w taki sposób. Najlepsze jest to, patrzcie tako. Wszyscy są łysi, wszyscy są kur... <gasps> O, nie ma stroju, nie ma stroju, ten też tu nie ma. Oj, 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 tutaj bez stroju. Ogólnie jest nakaz, trzeba nosić strój. Jak ktoś nie ma stroju, to wypierdalam go z klanu. Z tym jeszcze napiszę do nich, dam im ostatnią szansę, bo jest tak, o, łysacz tybetańskie to znaczy, że łysacz tybetańskie. Wszyscy, absolutnie wszyscy to są widzowie. Gramy na przedziale aktualnie 43, 40, odbijamy szefa na red mapach, także naprawdę świetna opcja dla nas. Potem pójdziemy dalej i dalej. Przejmujemy serwer, myślę, że tak do 76 poziomu doświadczenia. Bijemy codziennie Lambo. Widzowie, wszystkich zapraszam, naprawdę gramy tutaj zajebiście jak nie. Dymy są w chuj. Macie teraz błogo na extra, także na spokojnie możecie sobie zacząć. Właśnie teraz chwileczkę, widzowie, pójdziemy tutaj poekspić na mojej drugiej postaci, którą ekspię również na 43 poziom. My jesteśmy bardzo ambitnie, podchodzimy do tematu, będziemy to odbijać. I elegancko, elegancko, widzowie, także świetnie. Dobra, oddam sobie te itemasy do depozytu, których już na pewno nosić nie będę. I świetnie, po prostu świetnie. I macie błogo next, także naprawdę warto, warto je wykorzystać. Nie grajcie na tych privach, naprawdę, widzowie, to jest nuda w chuj. Dajcie sobie, kurwa, spokój, serio. Dajcie spokój, dawajcie tu do nas, gramy, widzowie, lecimy, kurwa, po milion. Jest petardzisko, mówię wam, mówię wam. Dawajcie się nawet przekonywać, bo to nie ma co, nie ma co. Naprawdę, widzę. Wezmę sobie teleporcik. Na 31 pójdziemy na guźce, zobaczymy, jak tam pójdzie na guźcach. Tylko chyba delikatny jest problem, bo ja właśnie, kurwa, to nie mam teleportu do ED. Ale dobra, zaraz ogarniemy. Proszę bardzo, ogarnąłem.
<gasps> Dopiero na 35 jest. Jakie kurwa dziadostwo jebane. Ja pierdolę, dobra, w sumie tak gdzie Odyńcy są w Eder, także widzowie, ja pójdę do Eder sam, pomyślę nad jakimiś temacikami i wam coś poopowiadam, chwileczkę sobie poekspimy i potem znowu wrócimy na szukanie herosików, bo chciałem wam zaprezentować numberów i wszystko o tym opowiedzieć. Dobra, widzowie, jesteśmy elegancko na Odyńcach, także tak to wygląda. Ekspimy sobie na berówsiku, szybciutko pyk, obyśmy się nie wypierdolili, bo się chyba popłaczę. Ale dobra, mimo wszystko jest to nieistotne. Widzowie, wszystkich, ale to wszystkich, wszystkich, wszystkich was zapraszam do grania z nami na berów. Na przedziałach 40, złożycie aplikację do klanu, kupicie sobie strój i jesteśmy elegancko dogadani. Także widzowie, tak to wygląda. Wszystkich przyjmujemy z otwartymi rękami. Jedyne wymaganie to już nie być zjebem. Jeżeli jesteś zjebem, to dostajesz loto z klanu i w sumie to tyle, nie? Nic więcej się nie dzieje. Ale naprawdę trzeba być giga spierdolem, żeby dostać loto od nas z klanu. Jesteśmy bardzo równym klanem, wszystko się zgadza, pyk, także nie ma co się martwić, zapraszamy wszystkich. Naprawdę inny w ogóle stan. Na pewno będziecie czuli się w tym klanie inaczej niż we wszystkich innych. Tutaj sobie piszemy na czacie, piszemy na Discordziku, gadamy sobie czasami z widzami, wieczorkami. Także na widzowie naprawdę elegancko, nie? Naprawdę elegancko. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Myślę, że nawet nie ma co się zastanawiać, nie? Ani wpisu nie ma, nic nie ma, ale wiadomo, lotloga dostajesz za zaufanie, dodatkowe kanały na Discordzie też dostajesz za zaufanie. Także akurat na to już trzeba sobie wypracować, ale żeby być w samym klanie, to naprawdę nie trzeba wiele. Naprawdę ja w zupełności się przekonałem do Berufsa. Na początku nie poczułem takiej zajawy, ale jak wypierdoliłem się ten pierwszy, pierwszy, pierwszy raz, to wtedy poczułem, nie? Poczułem, że to jest to. I kurwa, w ogóle przestałem grać totalnie, przestałem grać na priwa, tylko jak nagrywam odcineczek. No i jestem w chuj zajawiony tym serwerkiem, prawie cały czas jestem online. Właśnie wczorajszej nocy nie mogłem być online, bo byłem na studnióweczce. Także widzę, tak to wygląda. Bardzo, bardzo, bardzo wszystkich zapraszam tutaj. Link macie do Discorda w opisie. No i co, ja tu nie będę więcej reklamował. Chwileczkę jeszcze sobie poekspimy, wybijemy do końca i lecimy dalej szukać herosków i opowiadać jakieś głupotki i tak dalej, i tak dalej. W ogóle widzę, jak ja wam opowiem, co się kurwa w szkole działo, to taka pizda będzie, że to jest hicior, nie? Prawda, żenada w chuj. To co moja wychowawczyni pogadała, to jest kurwa taka żenada. Ale dobra, za chwileczkę wam widzowie powiem. Wracamy do szukania herosików na światach prywatnych. Polecimy sobie widzowie szybciutko, elegancko tutaj pana obłąkanego łowcę orków. Pyk, pyk. Ja wam w ogóle opowiem, co było w mojej szkole, nie widzowie. Wczoraj. Bo ogólnie w środa, czwartek, piątek nie byłem w szkole. Ale nie byłem, bo miałem takie lekcje z pizdy, nie miałem żadnych sprawdzianów. W sumie to miałem wyjebane, bo nic się nie działo. Sobie nagrywałem odcineczki, streamowałem. Jakby wiecie, totalnie olałem szkołę, ale nie dlatego, że kurwa mam w nią wyjebane, chociaż też trochę mam. Po prostu tak o, nie dość, że nic nie ma, to jeszcze kurwa, no tak jak mówię, no po co mam chodzić na 2-3 lekcje, co nie? No bez sensu. Stwierdziłem, że wyjebałem, to mam, nie będę chodził. No i tak sobie nie chodziłem, nie? No i ta wychowawczyni kurwa do mnie zadzwoniła, kumacie? Nie, nie do mnie, do mojego starego. Takie mu kurwa głupoty na mój temat poopowiadała, takie kurwa kocopoły. No i on na mnie wkurwiony, nie odzywałem się z nim już teraz w ogóle, ale ogólnie nie chodzi o sprawę rodziny, chodzi o to, że ta nauczycielka, że to takie, nauczyciele to takie kurwa farmazony są, że to jest hicior. Naprawdę, takie kurwa kocopoły nagadała. Bo jakieś w ogóle widzę, byłem na takim konkursie z Warszawy i ja go tam wygrałem z kolegami, pięcioma. No i kurwa ona do mnie, że do mojego starego, że mi się odkleiło po tej Warszawce. Takie kurwa głupoty mu gadała, że ja pierdolę, no ale tak to jest, no odklejeni są ci ludzie, nauczyciele. Ja wiem, że oni są niedowartościowani, ja ich rozumiem. Wiem, że są tacy kurwa zniszczeni przez życie, nie? Muszą dalej pracować z dziećmi, dalej chodzić do szkoły, rozumiecie? Oni całe życie chodzą do szkoły. No i są żenujący, naprawdę, są kurwa żenujący. Wolałbym na budowie zapierdalać, niż być nauczycielem żenującym, tak jak oni. Ale dobra, już nie będę się nad tym spuszczał. Ogólnie beka w chuj, widzowie. Jak macie też jakiś taki spierdolony nauczycieli, to piszcie, chętnie posłucham historię, bo naprawdę poczułem się wczoraj, no przykro mi kurwa było, nie będę ukrywał, było mi przykro, jak słuchałem od ojca takich rzeczy i to, co gadał, to w ogóle żenada jakaś, nie?
Ale chuj, nie będę się nad sobą użalał, bo to też widzowie wiadomka, nie o to chodzi, nie? Także tak to wygląda, ubijemy sobie szybko burka, może akurat odda legówkę tutaj dla nas. Chociaż totalnie mam wypierdolone w te światy prywatne, serio, tutaj jest za łatwo. Berufs to jest to, giniesz, zerujesz się od nowa i ciągle, i ciągle, i ciągle, i ciągle, i ciągle. No po prostu coś pięknego, nie? Robisz sobie secika, wiadomo, jak ja miał odrabiać 70 level, to bym się chyba zesrał, ale 40 to nie jest żaden problem, to jest 2 godzinki expienia, nie? Każde expienie jest coraz łatwiejsze, bo już wiesz gdzie, masz już jakieś coraz lepsze. No i naprawdę serwer jest godny polecenia mimo wszystko. Oczywiście jeżeli chodzi o takie niskie przedziały, bo jakby mnie na 300 wyzerowali, to nigdy więcej mi się w tej gierce nie pojawił, nie będę też tutaj pierdolił głupot. Także widzę, tak to wygląda. Jak ktoś mi nie przypomni, znajdę jakiegoś heroska, to widzimy. Mamy to, widzowie, kurwa, wszystko dzisiaj stoi, najpiękniejszy dzień w moim życiu, kurwa, wszystko stoi, nawet nie muszę niczego długo szukać. Ja pierdolę, widzę coś pięknego, lecimy z herosikiem, pyk, pyk, elegancko. Bum, bum, bum. Kurwa, no padaj do... Ja widzę taką bekę z siebie, bo ja wczoraj, kurwa, tej studniówce miałem takiego kija w dupie przez to, że kurwa nie piłem. <laughs> I kurwa może 3 razy na parkiet wyszedłem zatańczyć jedną piosenkę, no ja pierdolę, taka żenada, naprawdę jestem takim kurwa sztywniakiem jebanym, bez alkoholu. Aż to przykre jest, naprawdę jest to giga, widzowie, przykre, nie? O, widzowie, ugadaliśmy z chłopakami na Berufcie, że Lambo będzie bite 15:30, jest 15:07, także super, super. Do odcineczka będzie idealnie Lambo z łysaczami. Wiecie co, widzowie, spróbujemy tego złego przewodnika tym 6-4. Ja myślę, że kurwa będzie stał, skoro wszystko stoi, to myślę, że i przewodnik będzie stał i w końcu to nasze fatum od tylu odcinków przełamiemy, widzowie. Także naprawdę super. Mam nadzieję, że w końcu się uda, w końcu się uda i że ten skurwiel też nie będzie na ostatnim respie, tylko gdzieś wcześniej, żebym nie musiał tracić kurwy czasu, ni? No walimy tego skurwysyna, bum! Uni, kurwa, uni. Widzowie, jak go nie znajdę, albo znajdę, to idę spierdolić takie śniadanko, że będę w siódmym niebie, naprawdę. Takie se śniadanko to kurwie, że to jest hicior. Proszę bardzo, mamy jeszcze pana skurwysyńskiego Rezuglaga, który nam oddaje legendę. Taki kurwa chuj. Mamy go, widzowie, tego skurwysyna. Boże, żebyśmy my go ubili, bo przecież mnie popierdoli jak my... A nie, na easy, na easy. Zapomniałem, widzowie, że ja przecież jeszcze... No to jest to 13, także spoko, spoko. Lecimy z tym skurczybyczkiem. Może to jakieś błogo jest eleganckie, to byśmy sobie ubrali. Taką OR-eczkę tu zapierdolić. Chuj, to i tak jest priv, tutaj nigdy to nie będzie zużyte. Użyjemy sobie elegancko. Wino mietas napijemy na rozluźnienie. Proszę bardzo, pyk, proszę bardzo, pyk. Jedziemy z kurwą, tylko zobaczymy, czy tu w ogóle są jakiekolwiek umiejętności. Mamy Mietasa Żulasa jeszcze, łysacze będą bili Mietasa Żulasa. O chuj, widzowie. O, dobra, lecimy. Naprawdę, kurwa, naprawdę, on tutaj ma wyłączone to gówno? Naprawdę? Ja pierdolę, kiedy atakuje potwór, to trzeba... Boże, co tu się stało? Co tu się stało, kurwa? Widzę, także tak tutaj wszystko wygląda, proszę bardzo. Łysacze tybetańskie, zero multikon, zero botów, wszystko to uczciwa gra. Tak właśnie to wszystko pięknie, ślicznie wygląda. Jesteśmy uczciwymi graczami, którzy są w stanie przejąć jakikolwiek przedział, widzowie, bez żadnych tutaj pomagaczy. Od razu po mietasie elegancko łysacze zapierdalają. Proszę bardzo, pyk, pyk na mietasa. Myślę, że już będziemy bili, zobaczymy, co ten cudowny heros nam odda, widzowie. Co nam odda, skurwysynek. Dobra, pyk, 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 piszemy, że chuj bijemy, chuj bijemy. Dobra, bijemy. O nie, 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 jednak nie, jednak nie, jednak nie. Dwa, jednak nie. To się wytnie, bo to takie, wiecie. Czekajcie, widzę. Ogarniamy tu wszystkich, pyk, pyk, pyk i już zaraz się widzi. Dobra, widzę, lecimy z Mietasem, niestety 8 na 10 chłopaków, reszt dwóch awczy niestety, No ale cóż, cóż poradzić można na to. Napierdalamy tego Mietasa, skurczybyczka. Od razu lecimy na Mamlambo. Jest po prostu taka petarda tu, że jest jakiś hicior, widzowie. Zupełny hicior. Proszę bardzo, dajemy błyskawiczny atak za 22% Mietka Żula. Jest to po prostu coś niesamowitego. Chłopaki są tak dobrzy, że dają aury i szadzie, także naprawdę coś pięknego. Można to zauważyć. Walę niszczyciela, żeby nie miał aż tyle pancerza. Zaraz ziomek wykonuje ostateczny cios, czy nie? Jeszcze nie, za 3% tylko. Niestety Max zbytnio się nie popisał i dwa wina. Po prostu jakiś dramat, widzowie, jakiś dramat. Niestety szukamy skarpetek, jeszcze nie udało się nam ich znaleźć, aczkolwiek wszystko da się zrobić, wszystko da się zrobić. Super, super. Lecimy teraz na szybkiego Mamlambo, widzowie, za chwileczkę się widzimy. Dobra, widzowie, przystępujemy do bicia, jak można zauważyć, same łysacze. Także elegancko, elegancko lecimy. Pyk, patrzcie, to jest grupa prawdziwych, kurwa, koksów. Giga, kurwa, koks łysacze, widzowie. O, jak dostał pizdę od razu, ty co jest? Oj, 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 oj. Oby nie padł, oby nie padł, bo będzie delikatna lipka, widzowie, delikatna lipka. Także pod koniec tu bicia, widzowie, odblokuję elegancko i zobaczymy, co z tego w ogóle będzie, co z tego w ogóle będzie. Teraz ja mam ruch, także teraz zaczynamy elegancko niszczycielski. No ale jak on, kurwa, robi unik? Ile ma na unik, ty? No dobra, nie ma co płakać, nie ma co płakać. Szadzie aury są. Po prostu nie ma to amatorki, tu każdy doświadczonym graczem, to w ogóle nie są w ogóle żadne żarty. Tylko mamy delikatnie za dużo magów, nie? No ale cóż, to się ogarnie, to się ogarnie, to się ogarnie. W ogóle dwóch wojowników, jeden wojownik, nie, dwóch wojowników, dobra, elegancko, widzę, elegancko, lecimy, lecimy po milion. Widzowie, Szymuś tutaj ogłucha zapierdolił, proszę bardzo, super. Widzowie, chyba muszę tutaj elegancko sobie dokręcić agresywnego, bo nie mam właśnie agresywnego i to chyba mój potężny błąd jest, no ale cóż poradzić mogę, no. Ale widzowie, naprawdę potężna ekipka jest na Berufsie i wszystkich zapraszam, widzowie, naprawdę wszystkich, totalnie wszystkich zapraszam tutaj do grania z nami. Ale wiadomo, wymagania strój i nie bycie zjebem, 40, 43 poziom, wedle uznania, nie będę tutaj nikomu kazał, także na spokojnie. Proszę bardzo, widzowie, bicie dobiega końca, elegancko, widzę, że tu kolejni ludzie do mnie piszą, czy mogą dołączyć do klanu. Oczywiście, widzę, wszyscy mogą dołączyć. Pozdro niepozorny, bardzo cię witam serdecznie, miło, że napisałeś. I lecimy, BUM! Proszę bardzo, mamy stare wyrobisko P5. Torba, fajne, torba jest naprawdę świetnym dropem. Super. Tak wygląda nasze drugie bicie na tutaj Berufsie, także super, widzowie. Bardzo serdecznie was pozdrawiam i lecimy dalej, widzowie, z heroskami i opowiadaniem jakichś głupotek. Trzymajcie się, pa pa! Ty, widzowie, przewodnika mamy, kurwa, totalnie o tym zapomniałem. Mam nadzieję, że nikt mi go nie wybił, widzowie. Ale lipa, znalazłem i totalnie o nim zapomniałem. Kurwa mać. W ogóle, widzowie, bardzo chciałem tutaj dostać się na ten Febris, właśnie prywatny świat i zrobić streamka, w którym wbijamy 300. Wiem, jeden streamek, na którym wbijamy 300, czajcie? To byłaby taka petarda, ale tak jak mówię, nie wiem, czy tutaj dostanę zaproszenie, bo chłopacy się strasznie opierdalają, <clears throat> żeby zrekrutować tutaj mojego ziomala, to zajmuje im już 2 tygodnie, bo oni nie mogą się złapać na Discordzie i obgadać, czy on jest warty, czy nie. To troszeczkę żenada, ale no cóż, no cóż. Tak jak mówię, no te światy prywatne już mnie tak nie jarają, od kiedy gram na tym Berufs, ale tak jak mówię, no światy prywatne są o tyle fajne, że ja właśnie tutaj szukam herosków, czy można też live'y z nich robić i to jest właśnie bardzo, bardzo wygodne, że tak powiem, dla youtuberów, nie? Bo na przykład na takim Berufsie to nie mogę za bardzo robić live'a, bo jak? Ludzie będą snajpić, ludzie będą biegać, no i to jest lipa, nie? To jest delikatna lipa, widzowie, także tak to wygląda. Zobaczymy, czy pan zły przewodnik stoi, czy dalej, kurwa, czy lamus już tu nie stoi, czy jakiś chuj go nam wybił. Zobaczymy, zobaczymy, pyk, pyk, pyk i proszę bardzo, dalej na nas czeka. Pół godzinki pierdolony czekał, ale na szczęście doczekał tego wpierdolu od nas. Super opcja, błyskawiczny, błyskawiczny, błyskawiczny i dobijamy z druzgotaniem, BUM! Ja pierdolę.
Widzowie, wiecie, kogo dawno nie było? Bardzo dawno nie było Bacy, więc może poszukamy sobie Bacy. Myślę, że Baca jest akurat tym herosem, który na pewno będzie stał. Ale wiecie co, widzowie, poszukamy Bacy. Ja pójdę sobie pierdolnąć eleganckie śniadanko. W ogóle przejebane, widzowie, bo już nie będę mógł robić streamów do dnia. Teraz, czajcie, ja mam 19 lat, kurwa, dałem sam sobie karę, że nie mogę siedzieć dłużej niż do 23:30. Sam sobie dałem karę, bo już jak takie groźby mam od tej nauczycielki, że nieklasyfikowany będę i nie zdam i tak dalej, i tak dalej. No to wypada, żebym zaczął faktycznie może kurwa chodzić, nie? Więc dobra, już nie będę takie maniany tutaj odpierdalał i niestety już streamki nie będą tak późne godziny, ja też nie będę siedział z widzami na kanałach też do kurwa trzeciej, czwartej, następny dzień szedł do szkoły, bo to też nie o to chodzi, nie? No ale było fajnie, ten tydzień był bardzo fajny, nie żałuję, że zrobiłem tak jak zrobiłem, bo w sumie przynajmniej z widzami sobie posiedzieliśmy do czwartej, bo <laughs> była też taka akcja, że wrzuciłbym wam, ale nawet nie mam jak, <laughs> że kurwa, czajcie, guś sam pierdoliliśmy się 3 na 1 na szefa o drugiej w nocy i ziomek nas zapierdolił 3 na 1, ale to byli, bo mam full seta ulepszonego, no ale my do chociaż 30% żeśmy zbili, był po RC, no także chociaż tyle, nie? Chociaż tyle. No i tak beka z nas, nie? Delikatna beka z nas. No i właśnie wtedy mówię, nie, no to jak ja mogę pójść tak z wyzerowanym levelem? Mówię, tak nie może być, tak nie może być. Usiadłem, expiłem z chłopakami przez 2 godziny, wbiliśmy znowu te 40 i elegancko. Nawet nikt się nie dowiedział o tym, że byliśmy wyzerowani. Także delikatna beczka, ale cóż, będzie dobrze, będzie dobrze. U nas zawsze jest dobrze, także super. Ty widzowie, na przykład jak ma się jajka w lodówce, to to nie może się wykluć kurczaczek? Ja pierdolę, a co jak na przykład ktoś ma długo jajko, mu się kurczak wykróluje i będzie mu po lodówce biegał? Ja pierdolę, jakie pojebane, nie? Ja pierdolę. W ogóle widzę, zrobiłem lotloga klanowego i będę takie siano na tym lotlogu w klanowym farmił, za jakieś neonki czy dopiski, będę tak kasował ludzi, kurwa. Będę milionerem dzięki temu lotlogowi, naprawdę. Niesamowita sprawa, widzowie. Rewelka. I myślę, że ten odcinek nagrywam właśnie tutaj w sobotę, po studnióweczce, ale za późno wstałem, bo wstałem niestety o 14. Bodajże ten odcineczek pojawi się, widzowie, dzisiaj. Dzisiaj niestety już się raczej nie pojawi, jutro do niedzielnego obiadku wam wrzucę o 14. Trudno. Niestety nie zachowałem znowu tego 2 dni, no ale cóż. Może jakieś streamka pierdolne dzisiaj wieczorkiem, zobaczymy, zobaczymy, widzę. Wszystko do dogadania, wiadomka jak jest, nie? O, mamy tu, widzowie, skurwysyńską teściową rumca i zwalimy ją na pizdę. O, niestety nic nam nie dała. Proszę bardzo, widzowie, mamy bacę bezłowiec, rozumiecie, kurwa, bacę bezłowiec mamy, widzowie, ja pierdolę. Takie oro dzisiaj jest na nagraniu, że to jest jakiś hicior, widzowie, wszystko znajdujemy, kurwa, wszystko. Za pierwszym razem, bez jakiegoś żadnego pierdolenia. Dałem mu szarżę, błyska, błyska, agresa, kurwa, zdruzgotanie i dobijamy go agresywnym boom! A, zwoje, kurwa, zwoje, no trudno, widzę, trudno, trudno, trudno. Ja widzę, lecę sobie szybciutko zrobić śniadanko o 15 x, kurwa, d. No ale cóż, lecimy, lecę zrobić śniadanko i za chwileczkę się widzimy przy następnym odcinku. Dobra, widzowie, wiecie co, skoczymy sobie jeszcze szybciutko kościeja, ale to już na nagraniu sobie skoczymy. Wiecie, tak pod koniec jeszcze jakiś tutaj może wątek, temacik poruszymy. Sobie piszcie, jak tam u was, piszcie w komentarzach, jak tam u was, czy wszystko gitarka, czy wy w szkole też macie takich spierdoli jak ja, czy jest wszystko dobrze, czy jakaś może lega spadła, ale ta wstaweczka dojebana, co widzowie, dojebana ta wstaweczka, te buciki od ziomala, elegancko, elegancko. Trzeba być braćmi, nie? Jesteśmy w jednym klanie, jesteśmy braćmi, wszyscy razem pomagamy. Kretów wypierdalamy, zjebów też wypierdalamy. Tak to wszystko wygląda, widzowie. Naprawdę jesteśmy klanem jedynym na berufs, do którego warto dołączyć. Jesteśmy prawilniakami, którzy biorą sojusz właśnie teraz ze zbanowanymi. Dzisiaj mam o tym rozmowę.
Także świetnie, będziemy grali ze zbanowanymi, odbijemy szefów w 100% i pójdziemy o krok dalej. O krok dalej, czyli myślę, że może wjedziemy w jakiegoś gobosika, albo tam też się z kimś dogadamy, zależy na kogo trafimy. Jak trafimy na kogoś spoko, to tam też będziemy grali, a jeżeli nie, no to po prostu będziemy się napierdalać od tego gobosa, tak? My sobie kół ogarniemy, mamy wszystko, co potrzeba, żeby ogarniać się kół. <laughs> Złotówki, złotówki, uuuu. Może widzę, jakieś streamki będą się pojawiać. Myślę, że w środę wieczorkiem to będzie taka stała nasza data, gdzie będą pojawiać się streamki, widzowie. I myślę, że też zacznę wrzucać odcinek Brotato może nie. Może z Isaaca, albo może z Brotato. Zobaczę, zobaczę. W ogóle chciałem jakąś gierkę znaleźć taką, którą mógłbym sobie na spokojnie nagrywać, coś ciekawego w niej powiedzieć, coś zrobić, może coś postrzelać. Może czekam, aż jakaś nowa gierka wyjdzie, bo chciałbym takie typowe, może jakieś playe sobie porobić, bo do vlogów tak nie za bardzo się czuję, ale z kamerką jak najbardziej, bardzo chętnie bym tutaj podziałał, tak? Do vlogów na pewno bym się przekonał prędzej czy później, także tak to wygląda. Napiszcie, czy byście chcieli właśnie inne gierki. Nie otwórzcie tę głowę, nie tylko Margonem, kurwa, jest, naprawdę, to się nie tylko jest Margonem, widzowie, także na spokojnie. Dobra, tutaj niestety nie ma tego skurwysynka. No i myślę, że go nie będzie, bo to jest taki chuj. To jest, widzicie? Wszyscy herosi stoją, nie? A zawsze ten chuj, zawsze, zawsze, zawsze ten chuj, a zawsze ten chuj jest wybity właśnie. I to mi się bardzo, bardzo nie podoba. No ale cóż, tak już żywot tego kościeja, mierny i nędzny. Napiszcie, widzowie, co Proszę bardzo, mamy go! Kurwa, widzowie, mamy tego kostka. Także giga zajebiście. Giga, kurwa, punchman. Dawno go tutaj nie biłem w ogóle, widzowie. No i elegancko, lecimy z tym skurwysynkiem. Piszcie, widzowie, jak tam u was, robiliście w weekendzik jakieś plany na sobotę, coś ten teges. Znaczy już wiem, że będziecie w niedzielę oglądać. Napiszcie po prostu, jak wam weekendzik, wiecie, widzowie? Dobra, ostatnie bicie, bijemy kostka i proszę bardzo, pyk, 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 bum! O, worek złoty, ale oddał pierdolony, ale nam oddał, no po prostu jakaś rewelacja. W ogóle tutaj byłoby trzeba 300 bić, 300 by tutaj było trzeba elegancko, widzowie, wbić. Będzie petardzisko, jak 300 bijemy, będzie można bić smoczka, tepa, neo tepa. Wtedy te odcinki będą dużo bardziej dynamiczniejsze, ciekawsze, będzie więcej herosków do zrobienia, także świetnie. Poszukamy sobie jeszcze Karma i Patryka, Mietka i będziemy kończyć ten wspaniały odcineczek, widzowie. Także widzimy się przy Karmazynie, Patryku, albo jak coś mi się przypomni, pozdro! Widzowie, proszę bardzo, mamy pana Karmazyna obok czary wiatru, także walimy go pizda jak bęben. Boom! Dobra, wchodzimy w niego, pyk, błysk, niszczyciel. Dobra, co wam będę pierdolił? O. Sorry, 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 dobra, ogłuch. Sorry, widzowie, zapomniałem, że mikrofonek miałem daleko od siebie, już na szczęście poprawiłem wszystko. Śniadanko sobie opierdoliłem o 16 XD, XD paróweczki, boom! A, boom! Zbrojka Unii, no dobra, nie ma tam tragedii, widzowie, lecimy jeszcze teraz za Patryckiem, szybciutko i elegancko, elegancko. No, ale widzowie, zjadłem sobie eleganckie paróweczki na śniadanie, ja ogólnie długo, długo, długo nie jadłem paróweczek, ale moja mama ostatnio kupiła, no i mówię, dobra, co zjem, nie, bo ogólnie podobno parówki zmniejszają testosteron, nie wiem ile w tym prawdy, ale podobno tak jest. No i sytuacja wygląda tak, że to chyba nie respi już Patryk, nie? Tak mi się wydaje. Nie, na pewno to Patryk nie respi, dobra. No i zmniejszają testosteron, więc nie jadłem, ale podobno to tak jak się ich nadużywa za dużo. Ale chuj w to, zjadłem sobie, pyszne były, tak tęskniłem za jedzenie parówek, naprawdę rewelacja jakaś, widzowie.
Widzimy się przy Patryczku, albo jak coś mi się przypomni. Pozdro. Ty widzowie, ja sobie idę. Kurwa, znalazłem dominę. Tylko gdzie? Gdzie jest ta domina? A tu jest! Ty, nie zauważyłem jej w ogóle. Nawet mi jej na mapie nie pokazuje, patrzcie. Dobra, to trzaskamy ją w dziursko, ty. Ale jaja. To mamy, widzicie, kolejnego dodatkowego heroska. Zwyklak. No dobra, nie ma tragedii, nie ma tragedii. Dobra, lecimy dalej za Patryczkiem, ale jaja. W ogóle widzowie, respi Patryk w Dolinie Is, czy już nie respi? A to zaraz się dowiemy szybciutko, pyk, pyk. A nie respi już tutaj Patryczek, nie respi nam, także no spoko, spoko. Szczerze zupełnie nie mam pojęcia, jak się go kurwa szuka. Naprawdę zupełnie nie mam absolutnie żadnego pojęcia. Widzowie, bo jest kurwa delikatny przypał, bo chyba Pat to już jest ostatnia mapka, gdzie może Patryk zrespić. Jeżeli go tutaj... Zobaczymy, czy tutaj w ogóle jeszcze może zrespić. A, jeszcze chyba na goblinach respi, nie? Ta, on jeszcze kurwa na goblinach respi. Dobra, zupełnie widzowie o tym zapomniałem, serio. No dobra, także jeszcze nie ma takiej tragedii, jeszcze tam trochę tych respów zostało. Płakać nie będę. O, proszę bardzo! Mamy tu Patryczka elegancko, jak stoi skurwiel. Podchodzimy z łapy agresa, boom, ogłuch, boom. I teraz agres i boom! Ah! Naszyjnik, gotowy, zajebiście widzowie, zajebiście. O kurwa, patrzcie, widzę, mam jeszcze jednego tego, mam jeszcze jednego Patryka, tylko że tym razem na Berufs. Zapierdalamy tam widzowie szybciutko, pyk, pyk, pyk. Logujemy sobie na konto, pyk, pyk. Super, naprawdę świetnie widzowie, naprawdę wszystkiego bym się spodziewał, ale tego to nie. Tego to naprawdę bym się nie spodziewał. W ogóle nie wiedziałem, że Patryk ma 30... Jak sprzedałem info, czekajcie. Patrzcie widzowie, jaka zajebista dominacja, co? Ale kurwa dominacja łysaczy potężnych, rewelka. Dobra widzowie, lecimy, lecimy, lecimy z tym, pyk, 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 o. Elegancko ładowane w 7, także zajebiście. Tak, tak, oni pytają, czy na odcinku będzie. Oczywiście, że będzie na odcinku, bo kurwa zabaw znalazł w idealnym momencie. Tylko napiszę, że jak będziesz dalej awczyć, to ACDC, pozdro ty, czyli pozdro Munio, pozdro tu całą grupę chłopaków, proszę bardzo, tak się niki prezentują. Świetnie, lecimy, rozpierdalamy, nie bawimy się z konkurencją. Zajebista sprawa, ja również dam F. Tutaj nie ma co przedłużać, przecież to tylko i wyłącznie Patryk. Może akurat jakaś legenda na odcineczku będzie, widzowie, nie wiadomo, nie wiadomo, zobaczymy, ale chuj. Gobbo spo, no co ty nas tam wykurwią? Nie ma szans w ogóle, dobra. Lecimy, lecimy, F-kę dajcie, chłopaki, nie ma co przedłużać, nie ma co przedłużać. Dobra, pyk, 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 pyk i... O, runy. Raczej pisać runy znalazcy, runy znalazcy. I tak na pierwszym slocie. Dobra, elegancko. Trzeba to x i resztę unikatków sobie łapiemy, także świetnie, świetnie. Dobra, widzowie, polecimy sobie aż bardzo, bardzo szybciutko za, proszę ja was, bardzo Mietkiem Żulem. Tak właśnie się pożegnamy w tym odcineczku. Właśnie widzowie, bo ja mam bardzo dużo wniosków o podanie do klanu. Ja nie tak, że tego nie akceptuję, bo ja was nie chcę dodać, tylko po prostu ja tego nie akceptuję ze względu tylko i wyłącznie tego, że ja nie wiem, kim wy jesteście i wiecie, na Beruf to jest taki świat, że każdy może tak naprawdę na niego dołączyć, tylko ja chcę mieć widzów, nie chcę mieć skurwysynów, którzy po prostu chcą nam uprzykrzyć życie i mieć nad nami jakąś przewagę, więc po prostu piszcie do mnie widzowie, dołączajcie do nas na Discord, piszcie na Discordzie do mnie, ja wtedy wezmę to pod uwagę, dodam was do klanu i właśnie to jest najważniejsze, żeby napisać do mnie na tym Discordzie albo w grze, żeby się złapać, porozmawiać, może nie słownie, tylko po prostu coś tam na czacie zamienić jakieś zdanie i ja wtedy was dodam, co nie? Wiadomo, jak będziecie zjebani, to i tak was wyrzucimy, ale no raczej nie jesteście, moi widzowie nigdy nie są zjebani widzowie, także tak to wygląda, nie będę przedłużał. Polecę szybciutko za tego Mietasa i będziemy się niestety żegnać, niestety będziemy się żegnać, widzowie. A zachęcam do stawienia łapeczki w górę i subika.
<laughs> I dzwoneczka najlepiej, żeby być na bieżąco z live'ami, jak i odcineczkami, widzowie, pozderki. O kurwa. Nie no, nie będziemy chyba jednak szukać tą postacią, bo ona nie ma tepów do miasta, ale wstyd, ja pierdolę. Proszę bardzo, mam Mietasa Żulasa, na szczęście nie będziemy nawet musieli na inną, widzowie, postać logać, także po prostu świetnie. Lecimy sobie szybciutko, pyk, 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 uderzamy tego skurwys... O Jezus. O Jezu, my chyba tego nie ubijemy, ale dobra, chociaż spróbujemy, chociaż spróbujemy. Zobaczymy, jak to w ogóle tu z umiejętnościami wygląda. No niby są do fulla, niby są do fulla, także spoko, spoko i boom! I teraz tak, lodowy szać i napierdalamy go lodowym, noba. Oj, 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 czuję, że to będzie bardzo, bardzo ciężki pojedynek z tym skurwysynkiem, ale może uda nam się ugrać. Nie, on nam chyba w ogóle, widzowie, nic nie bije, tak mi się coś wydaje, wiecie? Nie, to na easy, to na easy jednak, bezproblemowo go rozpierdolimy. Ale walka strasznie będzie długa, ja pierdolę, ja mu biję, nic mu właściwie nie biję. Bo ja mu w sumie odpływ nie niszczę, ma 51 odpływ. Także tak to wygląda. Ale kurwa, zaczął nam coś bić, widzowie. Zaczął nam coś bić, ale na szczęście mam leczenie ran, więc się uleczymy, bo już mam pełne pory. O Jezu, dwa razy się uleczyłem, ale misklik, ja pierdolę. Ale misklik, giga kaszanka, giga kaszanka. Serio? Walka nie wyłoniła zwycięzcy? Ja pierdolę. Dobra, widzowie, idziemy na inną postać. Tragedia, tragedia. <laughs> Ale beka, kurwa. Pierwsza raz w ogóle widzę, mam taką sytuację, że mi walka z Mietkiem nie wyłoniła zwycięzcy. Ja pierdolę. Dobra, nie ma co się, widzę, przejmować, nie ma co się przejmować. Wpierdalamy się w tego Mietasa. No i co? Już bardzo wam, widzowie, mam... Kurwa. Jeszcze raz. Bardzo wam dzikowie... <laughs> Ja pierdolę. Bardzo wam, widzowie, chciałbym podziękować za oglądanie tego odcineczka. Zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, subika, dołączenia do nas na Discorda, jak i również do klanu na Berufs. I co? Świetnie, bawimy się dalej, lecimy dalej z temacikiem, także elegancko. Jesteście najlepsi, nie zmieniajcie się, oglądajcie mnie. Miłego dzionka, wieczorku, miłego śniadania, winko dla was, najebcie się ostro. Trzymajcie się, cześć, yo i do usłyszenia.